W tym nowym poranku z otwartym sercem chcemy rozważyć obietnicę, która przemienia. Słowo Boże jest jasne, bezpośrednie i potężne. A kiedy mówi o życiu finansowym, nie przychodzi z ciężarem, winą czy oskarżeniem. Przychodzi z kierunkiem, z nadzieją, z celem. Dzisiejszy werset z Księgi Przysłów, rozdział dziesiąty, werset dwudziesty drugi, to nie tylko piękne zdanie, to wieczna zasada. Prawdziwy dobrobyt pochodzi z błogosławieństwa Pana. Ile razy próbowałeś zrównoważyć wszystko? Rachunki, terminy, długi, obowiązki. Wstajesz wcześnie, kładziesz się późno, a mimo to towarzyszy ci poczucie pustki lub frustracji finansowej. Wydaje się, że bez względu na to, jak bardzo się starasz, pieniędzy nigdy nie wystarcza. Umysł nie przestaje pracować, serce jest ściśnięte. Lęk wchodzi bez zaproszenia. I właśnie wtedy Słowo Boże objawia swoją moc. Kiedy Biblia mówi, że to błogosławieństwo Pana ubogaca, uczy nas, że istnieje różnica między ludzkim wysiłkiem a Bożym zaopatrzeniem. Bóg nie mówi, że nie powinieneś pracować lub być odpowiedzialny. Wręcz przeciwnie. Pokazuje jednak, że kiedy ufamy Panu, kiedy szukamy prowadzenia Ducha Świętego, On sam dodaje to, czego nam brakuje. I to, co najgłębsze w tej obietnicy, to, że On nie dodaje bólu. To znaczy, że nie jest to bogactwo, które odbiera pokój, niszczy rodzinę, zdrowie czy zniewala. To zaopatrzenie, które przychodzi z odpoczynkiem, równowagą i mądrością. Błogosławieństwo Boże jest pełne. Obejmuje to, czego pieniądze nie mogą kupić. Spokój ducha, spokojny sen, czyste sumienie, odnowioną wiarę i cel w życiu. Może dziś modlisz się o odpowiedzi. Może prosisz o pilny cud finansowy. Może czujesz się niesprawiedliwie potraktowany, bo tak dużo pracujesz, a widzisz tak mało owoców. A może milczysz, cierpisz w środku, nie wiedząc, jak wyjść z tej sytuacji. Bóg zna twoje serce. Zna twoje wewnętrzne zmagania. I co więcej, wie, jak cię z tego wyciągnąć i zaprowadzić do miejsca zaopatrzenia i pokoju. Ale wszystko zaczyna się od wyboru, zaufania błogosławieństwu Bożemu jako źródłu. Możesz myśleć, że wszystko stoi w miejscu, że drzwi są zamknięte. Ale Słowo mówi, że Bóg jest tym, który otwiera drzwi, których nikt nie może zamknąć. A kiedy decyduje się błogosławić, nie istnieje żaden ludzki system, niedobór, inflacja ani blokada, które mogą zatrzymać jego działanie. Dlatego w tej chwili, jeśli czujesz, że musisz dostosować swoje finanse do woli Bożej, jeśli chcesz wyjść z kręgu nieustannych zmartwień i wejść w nową rzeczywistość, przygotuj swoje serce. Modlitwa, którą zaraz odmówimy, nie jest pustą formułą. To wołanie o przemianę. To prawdziwe oddanie.
Moment wiary, w którym oddajesz Bogu swoją sferę finansową i ufasz, że On ma moc zmienić Twoją historię. A jeśli to słowo poruszyło Twoje serce, napisz w komentarzu: wierzę w Boże zaopatrzenie. To nie jest tylko zdanie. To duchowa deklaracja wiary. A kiedy to piszesz, aktywujesz coś w niewidzialnym świecie, otwierając przestrzeń, aby Bóg działał. Zanim oddamy wszystko w ręce Boga, sprawdź, czy już zasubskrybowałeś kanał. Panie nasz Boże i Ojcze, w tym nowym dniu, który nam dajesz, dziękujemy Ci za każdy szczegół życia. Dziękujemy za tchnienie, za odnowioną nadzieję, za to, że możemy być w Twojej obecności już od wczesnych godzin porannych. Dziękujemy, że mimo presji, trudności, wyzwań finansowych i emocjonalnych, Ty pozostajesz wierny. W tej chwili porannej modlitwy z pokorą i wiarą powierzamy Tobie nasze życie finansowe. Powierzamy nasze ręce, naszą pracę, nasze rachunki, nasze marzenia, a nawet długi, które ciążą nam na sercu. Prosimy Cię, Panie, niech Twoje błogosławieństwo nas dosięgnie. Nie tylko to materialne, ale to, które przychodzi z mądrością, równowagą, pokojem i celem. Panie, znasz każdą rzeczywistość osoby, która teraz się modli. Znasz tego, kto doświadcza niedoboru, kto stracił pracę, kto czuje się uwięziony w długach, kto boi się przyszłości z powodu niepewności ekonomicznej. Znasz potrzeby, lęki, ciche prośby. A Twoje słowo mówi, że Twoje błogosławieństwo ubogaca i nie dodaje bólu. Dlatego, Ojcze, naucz nas bardziej ufać Twojej opiece niż własnym strategiom. Naucz nas zależności od Twojego zaopatrzenia, a nie od tego, co potrafimy kontrolować. Usuń z naszych serc każdą paraliżującą niepewność. Niech każda nadmierna troska o pieniądze zostanie teraz zamieniona w ufność Twojemu działaniu. Niech każda osoba, która słucha tej modlitwy, poczuje pokój przenikający umysł i serce. Panie, otwórz drzwi tam, gdzie ich jeszcze nie ma. Daj jasne wskazówki tym, którzy muszą podejmować decyzje finansowe. Wskaż drogę wyjścia z cyklu niedoboru i wejścia na ścieżkę wierności i dobrobytu według Twojej woli. Usuń złudzenia, które oddaliły nas od Twojej mądrości. Daj nam rozeznanie, gdzie inwestować, gdzie oszczędzać, gdzie siać i gdzie nie powinniśmy wkładać naszych środków. Twoje słowo uczy nas, że sprawiedliwy żyje z wiary. I to z tą wiarą deklarujemy, że nasze zaopatrzenie pochodzi z góry. Deklarujemy, że Ty jesteś źródłem, które nigdy nie wysycha. Ty jesteś tym, który zsyła mannę na pustyni, który mnoży oliwę w pustych naczyniach, który przynosi żniwo nawet w czasach suszy. Ty jesteś Bogiem obfitości, ale także Bogiem, który uczy nas życia z wdzięcznością, hojnością i mądrością.
Prosimy teraz o finansowe uwolnienie. Uwolnij każdego, kto jest przytłoczony długami, impulsywnymi decyzjami, brakiem organizacji. Daj jasność, siłę i równowagę. Naucz nas być wiernymi zarządcami tego, co już mamy. Niech błogosławieństwo, które zsyłasz, nie zostanie zmarnowane z braku zrozumienia. Niech każdy zasób będzie używany z wdzięcznością i celem. Błogosław ręce tych, którzy pracują z wysiłkiem i uczciwością. Niech żaden trud nie będzie daremny. Niech ten, kto sieje ze łzami, zbiera z radością. Przynieś plony, przynieś stabilność, przynieś radość z rezultatów. Pokaż każdemu sercu, że Ty nie zapominasz o tych, którzy są wierni w małym. I że jest nagroda dla tych, którzy chodzą w prawości i zależności od Ciebie. Modlimy się również o nadprzyrodzoną mądrość do zarządzania finansami domu, rodziny, firmy, pracy, życia osobistego. Niech każdy krok będzie prowadzony przez Ducha Świętego. Niech nie podejmujemy decyzji z lęku, desperacji ani porównań. Niech ufamy Twojemu głosowi bardziej niż zewnętrznym naciskom. Panie, otocz swoim pokojem tego, kto jest zrozpaczony. Dotknij teraz tego, kto płacze z powodu zaległych rachunków, niewystarczającej pensji, bankructwa, upokorzeń finansowych. Podnieś tę osobę z godnością. Pokaż, że wciąż jest nadzieja, wciąż jest odnowa, wciąż jest nowy początek. I niech we właściwym czasie pojawią się owoce. Niech pojawią się świadectwa. Niech życie zostanie przemienione. Niech rodziny zostaną odnowione. Niech nasz dobrobyt będzie kanałem błogosławieństwa, a nie powodem do pychy. Naucz nas dzielić się, błogosławić, dawać i żyć zgodnie z wartościami Królestwa. O to wszystko prosimy, wierząc, że Ty słyszysz nasze modlitwy. Nawet te, których nie umiemy wypowiedzieć słowami, Ty przenikasz serca. Ty znasz wnętrze i dlatego odpoczywamy w Tobie. Wierzymy, że Twoje błogosławieństwo jest uwalniane, że zmiany są w drodze, że niemożliwe staje się możliwe i że będziemy żyć w zaopatrzeniu spokojem i wdzięcznością. A gdy nadal trwamy na modlitwie, pozostajemy w Twojej obecności, ufając, że najlepsze dopiero przed nami. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, jeśli poczułeś pokój, kierunek albo duchową ulgę, wpisz w komentarzu słowo Amen. Ten prosty gest oznacza wiarę, zgodę i oddanie. To także sposób, by ogłosić, że wierzysz w Boże zaopatrzenie i że kroczysz pod Jego błogosławieństwem. Jutro z samego rana będzie nowa modlitwa poranna, nowe słowo zachęty i kolejny moment bliskości z Bogiem. To kolejna szansa, by rozpocząć dzień z wiarą, z celem i z umocnionym sercem. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to teraz. Włącz powiadomienia, by nie przegapić żadnej modlitwy, którą przygotowujemy z taką troską.
I pamiętaj, kiedy kroczysz z Bogiem, nawet to, co wydawało się niemożliwe, zaczyna się zmieniać. Jego błogosławieństwo ubogaca, przemienia, uzdrawia i przynosi odpoczynek. Jesteś częścią czegoś większego, codziennej drogi wiary, we wspólnocie, w obecności Boga, który nigdy nie zawodzi. Niech Twój dzień będzie prowadzony przez pokój Pana i niech Jego błogosławieństwo towarzyszy Ci aż do kolejnej modlitwy. Jesteśmy razem. Zawsze.